Witam serdecznie wszystkich, którzy lubią kwestie spraw myśliwskich. Dzisiaj byłby bażant na ostro. W zasadzie zacząłem się zastanawiać, czy jest sens, żeby wywieszać wszystkie składniki, bo ostatnio oglądałem taki film jednego z piekarzy, który robił film na temat właśnie robienia, robienia ogólnie chlebów i powiedział bardzo prosto: nie podaję nigdy składników, bo wiem, ile czasu potrzeba, żeby przygotować film, a potem goście sobie oglądają po trzydzieści sekund i dziękują za występy i film jest odtwarzany. Więc on powiedział tak: jeżeli komuś pasuje, to niech ogląda film cały do końca, ja będę mówił o wszystkich składnikach. Jeżeli nie pasuje, to niech sobie daruje i w ogóle nie zagląda. Myślę, że chyba z powrotem wrócę do tego tematu. Tak samo. Teraz zacząłem tak troszeczkę robić te filmiki dla wielu osób takich, nazwijmy to, leniwych, że on chce przepis i on chce zrobić. No ale jeszcze myślę, że kilka takich przepisów zrobię, a później wrócę z powrotem do tych rzeczy. Więc będziemy robili bażanta na ostro, czyli potrzebujemy dwie piersi z bażanta, półtorej szklanki wody, średnią cebulę, łyżeczkę wegety, szczyptę szafranu, półtorej łyżeczki chili, pół łyżeczki pieprzu, łyżeczkę oliwy. To są wszystkie składniki i oczywiście tak naprawdę, wiecie, no nie ma to jak dziczyzna, więc mięso musimy opłukać. W garnku zalewamy szklanką wody, resztę musimy zostawić do podlewania później, żeby się nie po prostu mięso nasze przypaliło. No i oczywiście jedną łyżeczkę oliwy do tego dodajemy, cebulę drobno pokroimy i wrzucamy do mięsa i przyprawiamy. I w razie potrzeby musimy to właśnie lekko podlewać wodą. Gotujemy nasze mięso do momentu, aż będzie miękkie. No, na samo zakończenie dodajemy wegetę, pieprz. E, ostatnim e, razem w ogóle doprawiłem taką mieszanką, że wyszedł mi troszeczkę ten przepis za słodki e, i mi nie smakował, ale za to bażant na ostro był, szczerze mówiąc, przepyszny. Ja zawsze wyznaję taką zasadę i chcę ją podkreślić, bo też rozmawiałem z wieloma osobami. Kuchnię należy czuć, a nie, że ktoś sobie weźmie do ręki papier i będzie po kolei robił tak, jak jest, a potem jeszcze kwęka, że mu to coś nie wyszło, nie? Po prostu kuchnię należy czuć. Dlatego myślę, że w następnym roku zacznę mówić po prostu przepisy dla tych, co tą kuchnię czują, prawda? A jak ktoś nie czuje, to ją właśnie poczuje. Serdecznie polecam i życzę wszystkim smacznego.